No to tak na szybko po spotkaniu. No, ciężki mecz, bo zdajemy sobie sprawę, że Unia Kosztowy to nie jest ta Unia Kosztowy z pierwszej rundy. Dużo wzmocnień. Były trener z rozwoju, chłopaków tu sobie też pościągał z rozwoju, których znam, bo też z nimi pracowałem. Są to solidni zawodnicy i wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo i w pierwszym meczu, i w drugim. Dlatego chyba nie wiem, czy Unia Kosztowy straciła punkty na jesień, chyba, znaczy na wiosnę chyba nie. I wydaje mi się, że to jest drużyna, która się utrzyma, jeżeli patrząc na ten dół tabeli, bo grają prostą, ale taką solidną piłkę i naprawdę jakościowych zawodników, których pozyskali teraz, wydaje mi się, że utrzymają się w tej lidze i tego im życzę. Za dzisiejszy mecz, jeżeli chodzi o nas, no to na pewno dużo, dużo szacunku dla zawodników, bo mimo tego, że przegrywaliśmy, chciałem zrobić szybkie zmiany, pobudzić zespół. Wykorzystaliśmy zmiany, niestety kontuzja w końcówce. No i tym bardziej o jednego zawodnika mniej, strzelamy bramkę, dowozimy 1-1. Wiadomo, mamy troszeczkę taki słabszy okres, ale wydaje mi się, że tym spotkaniem możemy się podbudować, mocniej pracować i taki dobry prognostyk na następne kolejki, bo tu trzeba mocniej dociskać i mocniej popracować, czasami nawet fizycznie. Wiemy, że ta liga taka jest. Drużyna gdzieś jak stoi z tyłu, niżej, no to naprawdę trzeba się pozderzać, pozmęczyć ich i no iść po bramkę, a tego chcemy. Chcemy grać mocno, chcemy grać w piłkę, w końcu się da grać w piłkę na tych boiskach, ta trawa już jest troszeczkę gęstsza, jest więcej trawy niż ziemi. Tyle. Przeciwnikowi dziękujemy za grę. I jeszcze raz mówię, wielki szacunek. Fajnie, że Daniel Bąk był dzisiaj z nami, z trybun nas tu wspierał, były nasz zawodnik. Jemu życzę wszystkiego tak samo dobrego i wszystkim życzę kibicom. Tobie, Rafał, wszystkiego dobrego i na te święta i spokoju.